Dark Souls 2, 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 Dark Souls 2. Czy chcecie popatrzeć, jak gram w Dark Souls 2? 1, 7, 17. Cześć, Dark Souls 2. Tutaj w ostatnim odcinku pokonaliśmy Ruin Sentineli, a teraz skaczemy. Yeah, udało się od razu. Nie spadłem. Także wielki sukces. Na początek zapamiętajcie to, bo później będzie znacznie gorzej. Teraz jeśli się uda wrócić, udało się. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Dobra, kontynuuję podróż przez Lost Bastille, zaginioną Bastylię, twierdzę, czy jakkolwiek tam to się nazywa. I w tym korytarzu coś tam majaczy mi po lewej. Wyglądało to jakby miecz przenikający przez te pręty. W celi po lewej ewidentnie coś jest. Zobaczymy, czy da się to wywabić, albo ustrzelić, albo cokolwiek zrobić. Nie, no chyba nie, chyba trzeba się tam wepchnąć. Nie wiem, czy to mnie uderzy przez kraty, czy co. Zaraz zobaczymy. Oj, panika, uciekam. Albo się zdetonował, albo to jakiś czar był, albo bomba. Nie wiem dokładnie. Trzeba sprawdzić. Dobra, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Tu ta tarcza obroni mnie przed każdym wybuchem, przed napalmem. W ogóle to jest niezniszczalna super tarcza z drewna. Na pewno się nie zapali. Okej, nie ma nikogo. <laughs> Czyli to chyba się zdetonował koleś. Taki jak być może tamci inni, którzy wybuchali co jakiś czas. I mamy ognisko. W sumie to mogłem dokończyć to w poprzednim odcinku, by był krótki dojść tutaj, no ale jednak nie sądziłem, że będzie tak szybko ognisko. Ostatnio było trochę dalej. Okej, to chyba sobie wrócę, że tak powiem, wydać duszę. Oczywiście tego wam pokazywać nie musimy. Dobra, tak z ciekawości zobaczmy, co to w ogóle było. No tak, to jest chyba to wybuchowe coś. Taki zombiak wybuchowy. Dobra, mniejsza z nim. Mniejsza z nim. Był tam ustawiony jako pułapka, która miała wkurzyć gracza po pokonaniu Ruin Sentineli. Nie wiem, czy by w sumie zabił ten... Czy jego wybuch by zabił? Pewnie tak. Byłoby to nieprzyjemne, chociaż w sumie dojść tutaj nie jest chyba jakoś znowu problematycznie. Ale idziemy naprzód, nie do tyłu. Okej. <laughs> Jest znowu ten, nic tutaj się nie zmienia na razie. Bastylia ma swoich stałych znajomych, swoją stałą ekipę strażników czy mieszkańców, dozorców, nie wiem kto to jest. Mniejsza z tym, ważne, że... A, łapka!
No niestety mu się nie udało nawiązać kontaktu. Wyciągał rękę w chęci podania mi jej i nawiązania relacji jakiejś, ale niestety ja myślę tylko o zabijaniu potworów. Znaczy dla mnie wszyscy są potworami. Okej. Co my tu mamy? Tam jest ognisko w tle. Chyba ognisko. Tak to przynajmniej wygląda. A tutaj jest przedmiocik ukryty za beczkami nad przepaścią. Ładnie ta woda wygląda nawet. Zjadłem sobie Humanity, bo tu nieludzkie warunki panują. I jesteśmy w wieży, w kolejnej wieży. Próba wiary. Dobra, o jest jeszcze jeden pan, stoi przy drzwiach. To go oczywiście dziabniemy strzałami najpierw. Trzeba wykorzystać wszystkie możliwości. Wow! Wow! Czy on coś takiego robił już wcześniej? Chyba robił coś takiego. Ale ładnie, ładnie, ładnie. Ma tutaj taki, no nieduży jest ten pocisk, jak na jego rozmiary. Ale rozumiem, że jest początkującym. Ała! Przez ścianę tak. No nie, no to się powinno zablokować. Ten system nie jest... No jest to bardzo umowne. Czasami się ta broń blokuje, czasami nie. Znaczy głównie mi się blokuje, <laughs> im rzadziej. Tak, tu mamy jakiś zaułek. Chyba wiem, gdzie to, co to jest za miejscówka, bo poznaję już po tym układzie. Tam można wejść na daszek chyba. Tam jest daszek i przedmiot i drabinka. Dobra, tu wskoczyć się nie da, ale tam obok się będzie dało. Dobrze, tędy. Tędy sobie można zejść. A tutaj... Tak, to jest chyba to miejsce, gdzie byłem wcześniej. Tam są te psy na dole, czyli coś, co znamy. I można z dachu na dach zrobić skok. Oczywiście spróbujemy to. Tu też można jakby po rusztowaniu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Jestem nad... No nic, spróbujmy. Teraz się żyje. A najwyżej spadnę. O, fuck, udało się. I bardzo dobrze. No, tylko dusza to była, nie jest jakiś wielki skarb, ale niech będzie. Można stąd sobie jeszcze pozabijać psy, jakby ktoś się chciał poznęcać nad nimi. Chyba nie ma innej drogi jak po drabinie. Znaczy, mógłbym tam zeskoczyć na dół, ale to powrót do wcześniejszego miejsca. Nie chcę tego teraz, chcę po prostu ruszać dalej. Tak. Patrzę, czy nic się tam nie czai, jakiś wybuchowy potwór. Nie.
To jest jakieś nowe miejsce. Krata. Można otworzyć kratę. No nic, chyba sprawdzę najpierw. Okej, jest ten wybuchowy właśnie. Czy wybuchowy? On takie robi coś dziwnego. Muszę go chyba z łuku ściągnąć. Tak jest chyba najwygodniej. Nie wiem, czy go można... A! O! <laughs> Sam się zabił na beczkę. Wpadł na beczkę. To nie jest mądre. No nic, zobaczmy, co się kryje po tej stronie. Czy jest to jakiś skrót, przejście, nie wiem dokładnie, gdzie jestem, więc eksploracja. Eksplorujemy nowy teren. Okej. Druga krata się otworzy? Czy się nie otworzy? Otwiera się. O, fuck. Trzech chyba ich jest. A nic, to będzie fajnie. Można ich tak oła, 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 sprowokować do wyskoku i ze strzałami uciekać. Au. Okej, to chyba po mnie. A, jednak jak leżę, to te wybuchy nic nie robią. Właśnie jedzie karetka za oknem, to bardzo dobrze, po mnie. <laughs> Przydałoby się. To nie ten jest ranny, ten jest ranny, muszę go dobić. A, fuck, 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 uciekać, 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 uciekać. Oła! O, jak podskoczyłem aż. Pod sam sufit. Dobra, sytuacja jest krytyczna. A! Goni mnie. Uff, uff, udało się. Myślałem, że naskoczą na mnie. Jeszcze cios ma taki. Nie wiem, co to miało być. Czemu się po prostu nie rzuca na mnie, ale w porządku. Au. Ała. No nie no, zasięg to ma jakiś taki zabójczy. Niby zrobiłem uskok, ale oberwało mi się. Jeszcze jeden unik i jeszcze jeden unik. O, teraz może się uda w końcu kogoś trafić. A może nawet i ubić. O, pięknie, pięknie. Jeszcze raz. No, uff. O, to było dziwne. Mam nadzieję, że nie, przeciwników tych więcej nie będzie, bo oni są dość irytujący. Wow, a tutaj mamy wspaniały efekt latających beczek. To jest magia. To jest czysta magia. A za drzwiami kryje się ściana i zwłoki? Myślałem, że można je dotknąć, a to chodziło o to, żeby drzwi zamknąć. Wow. A! <clears throat> No dobra, to jest jakiś grób. Człowiek, no nie no, jak tak stanął i ktoś zamknął mu drzwi, to się nie dziwię, że zginął. To go tam po prostu zamknęli. Przygniotło go. Nie wiem, co to miało oznaczać dokładnie.
Mniejsza z tym. Przede mną są jakieś dzbany, jakieś kadzie i domyślam się, że w nich będą przeciwnicy. To już to jest więcej niż oczywiste. Co tam jest? Nic tam nie ma. Więcej niż oczywiste, że ktoś gdzieś tutaj będzie. Terere, terere, terere. Gdzie jesteście? No na pewno wyskoczą z tych dzbanów. Z tych dzbanów w kształcie sylwetek ludzkich w zasadzie, czy co to jest? To są jakieś takie więzienia. No. Próbuję. O! Atak z tyłu. Wow. Wow. Dobra, poszło. Bez detonacji. Jestem jak saper teraz, muszę rozbroić każdego z nich. Saper myli się tylko raz, ha, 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 ha. Dobra. No tak, tak myślałem, że tutaj właśnie w tym będą sobie stali. To było oczywiste. O, tym razem jest ich dwóch. Ale na szczęście strzelam szybko jak Legolas. Ała, fuck! <laughs> Strzelam szybko. Jak Orlando Bloom. Orlando. Dobrze, że mam dużo life gemów, to mogę sobie w miarę bezproblemowo tutaj radzić. Zbierać na siebie bardzo dużo obrażeń i bawić się w taki lamerski sposób. A jeszcze więcej kadzi. Sprawdźmy, co się w nich znajduje. Myślałem się, że w skrzynkach by ich nie było. Tu jakieś tajemne pomieszczenie. No i jeszcze w tych wielkich może ktoś być, ale sprawdźmy, co jest tu u góry. To jest taki balkonik, na którym można się schować. I mamy beczkę. Ciekawe, czy wybuchnie. I... A, pięknie, pięknie. To można sobie wejść i tą beczkę zrzucić na nich teraz. Po fakcie, że tak powiem, to zauważyłem. A, ale tym nie można rozwalać. Niestety strzałami tych obiektów. Ten jest bardzo wytrzymały. No. Nie ma nikogo w środku. Tutaj też nikogo nie ma, także już pomieszczenie jest wyczyszczone z grubsza. Jest droga do góry i droga w bok. Tu jest jakiś przedmiot. Tu znowu beczka, to chyba nie jest mi już potrzebne, można ją zrzucić też pewnie. A tutaj... A, są kolejni. Jeden, drugi, dwóch. To spróbuję ich ściągnąć. Nie wiem, czy tamten przybiegnie. Prawdopodobnie przybiegnie. No, co jest namierzanie mi się z tego wało. Jest raz. A, i można na spokojnie ich. Nawet się chyba nie zdążą podnieść. Bardzo dobrze. Przecież nie będę biegał z nimi. Się bawił w berka. O, super. To jest ten most, który było widać z dołu z mgłą. Czyli dotarliśmy, jak to zwykle bywa, w miejsce, które wcześniej było widać. Tu mamy drzwi. Tu jakieś wino pędzą.
Paliwo rakietowe. A tutaj jest jakiś jeniec, któremu się nie poszczęściło. Przybyłem za późno, żeby go uratować. O jakieś 50 lat. Zamknę ze sobą, żeby mi nikt nie przeszkadzał, kiedy bezczeszczę zwłoki. I można zjechać na dół windą. Spoko. Można nią zjechać na dół. I tam jest jeszcze przedmiot, na którym można chyba spaść stąd, z tego co widzę, ale najpierw sprawdzę pozostałe miejsca. Jest jeszcze jedno pięterko, na którym domyślam się będzie znowu to samo. No tak, jest raz, dwa, teraz jest ich więcej. O, czterech aż to może być mniej ciekawe, bo może mnie po prostu teraz będą chcieli. Szukam jakiegoś miejsca, żeby można jak najniżej być schowanym, żeby mnie inni nie przyuważyli. Zobaczymy, czy w ogóle czy się zainteresują, ale nie, chyba się nie interesują, że znowu można ich po kolei pojedynczo powybijać. Ci jedni mają jakieś... Oj, ten się zdenerwował. Ci jedni mają jakieś takie świecące w klatkach piersiowych. Nie wiem, czy to może oznaczać, że może da się ich podpalić strzałą albo zdetonować, czy coś w tym rodzaju. Dobra, to już nie chce mi się namierzyć za daleko. Musimy trochę wejść do góry. O, ładnie. Pięknie. Ten całuje podłogę. Też pięknie poszło. No i bardzo dobrze, brawura. Tam ktoś coś tam stoi w kracie, za kratą, w celi. Zaraz zobaczymy. O proszę, i ognisko jest tutaj ukryte. Tyle, że statua blokuje. To jest jakiś kamień, zamieniony w kamień chyba. Czy coś w tym rodzaju. Nie wiem, czy będzie później się dało coś z tym zrobić. Prawdopodobnie tak, skoro jest ognisko za tym. Chyba że to taka podpucha. Co bym chciał chyba spróbować jeszcze, to może wyjść tutaj. Tak, tutaj się czai. To trochę mi się skojarzyło z lasem. Tam też było takie wyjście i za rogiem oczywiście ktoś czekał. I jest jakaś mała nagroda. O, 8 life gemów. To akurat się może przydać. Wydłuży mój czas bez odwiedzania kupca, czy starszej pani z Majuli, żeby nie powiedzieć wiedźmy. Tak sobie patrzę, czy coś tam w dole jest, ale chyba to tyle. No i tam jest jakaś walka z bossem może. Także zobaczmy jeszcze, bo mnie interesuje, tu jest jakiś przedmiot, na który można chyba zeskoczyć, jeśli dobrze widzę. Ciężko jest znaleźć tutaj kąt. Można zjechać na dół, to też zrobimy. O właśnie, tu ten przedmiot jakoś można pewnie zabrać. A na dole jest skrzynia. Na szczęście winda zostanie, więc będę mógł wrócić do góry.
O, mimika chyba nie ma, bo zadałem cios, zresztą jeszcze żadnego nie widziałem przecież. A w środku znajduje się ziółko, ziółko, no. To trochę mało jak na taką wielką skrzynię, jedno ziółko. I może spróbujmy zeskoczyć po ten przedmiot, który gdzieś tutaj też jest. Ciężko znaleźć kąt, żeby tam zajrzeć dokładniej. Chyba wrócę najpierw zrobić krótki przegląd, czy czegoś nie pominąłem, a potem będę się tu bawił, bo potem zapomnę. To chyba zostawimy sobie na koniec. Zobaczmy, czy jeszcze gdzieś tutaj nie ma jakiejś odnogi. Dotarłem z powrotem do ogniska. O właśnie, i tutaj coś jest. No, to jest drugie przejście jakieś. A tutaj znajduje się małe pomieszczenie, niewielkie. Tam w rogu coś jest. O, piesek jest też. Piesek tam się na skrzynkach znęca się nad skrzynkami. I to chyba wszystko. No jejku, atakuje mnie. Poczekałby, aż zejdę z drabiny. A fuck, zablokowałem się o drabinę. No to jest to właśnie, ja tutaj uderzam, to o drabinę się blokuje, a tamtemu gościowi to o litą skałę się nie zablokował cios. Jest nieuczciwe. O, Large Club to jest oczywiście przedmiot, który pewnie ma bardzo duże znaczenie. I mamy tutaj mechanizm Farosa, ale niestety nie mam przedmiotu. Nie wiem, to pewnie jakiś otwiera sekret albo coś robi w tym stylu. Będę musiał zapamiętać, żeby tu wrócić później. Mamy też skrzynkę, w której znajduje się Priest Chime. To jest do tego, do chyba cudów i tych wszystkich innych rzeczy. Nic więcej nie wykryłem, więc uwaga, skaczę. Skaczę stąd chyba. Stąd to jest takie rozsądne. O, fuck! No i poleciałem, się zatrzymałem w powietrzu. <laughs> Rozbiłem się o powietrze. To jeszcze raz spróbujemy. Teraz nauczony doświadczeniem wykorzystam beczkę. No, <laughs> udało się kogoś zabić nią. Nie było to jakoś strasznie, strasznie zmieniające moją sytuację, ale w pożarze można się bawić takimi głupotami. No i w ogóle ten balkonik tutaj jest niesamowicie przydatny. W zasadzie tu każdego wroga można zwabić i spokojnie z góry zastrzelić. O ile ktoś ma oczywiście strzały, no bo też nie każdy musi używać łuku. Ale chyba warto. Jest, ciałko odzyskane, no to teraz spróbujmy. Spróbuję teraz zupełnie innej taktyki, stąd skoczę z fikołką. O, poszło, pięknie. Wspaniały atak. Bonfire Ascetic to jest jakiś zupełnie nowy przedmiot. Bardzo ciekawa sprawa, bo według opisu on zwiększa siłę przeciwników w okolicy i ta zmiana jest na zawsze, nie można jej odwrócić. Czyli jakieś takie utrudnienie.
No, pewnie kiedyś spróbujemy. No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zmierzyć się z tym, co znajduje się po drugiej stronie mostu w kolejnej wieży. O, fuck! Tam są łucznicy, uciekaj! Nie! O, oskarowa śmierć na moście. No dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę. To było Dark Souls 2. Lamerstwo. Cześć! To już jest koniec let's playa, można się rozejść. Szymon Hed Liebert to przygotował. Grę stworzyło From Software Japonia. Wydawcą jest Bandai Namco albo Namco Bandai, nikt tego nie wie. No i jakieś tam prawa mogły być złamane, sorry.